Co to jest 1 niuton? 1 niuton. 1 niuton. I teraz 1 niuton odpowiada ciężarowi, który dokładnie tyle wynosi. A ile to jest w kilogramach? Można sobie napisać coś takiego, że 9,81 niutona odpowiada 1 kilogramowi. To znaczy, jeżeli masz 1 kilogram na przykład, nie wiem czego, no na przykład, nie wiem, cukru, tak? Nie będzie cukier. 1 kilogram cukru, paczkę cukru, możesz sobie wyobrazić 1 kilogram?
Mhm.
Miałeś w rękach na pewno wiele razy, tak? Wiesz, jakie to jest ciężkie. To waży 1 kilogram, tak? I teraz 1 kilogram trzymasz w rękach. I to jest masa. Masa 1 kilograma. Jak kupujesz w sklepie, to za 1 kilogram cukru płacisz ileś tam, nie wiem ile, bo ja nie kupuję cukru, ale załóżmy ileś tam kosztuje. I to jest 1 kilogram. W tym się to oblicza jakby wielkość, ilość tego, ilość czegoś, ilość na przykład cukru. Czy wody, czy piasku, obojętnie, ale załóżmy cukier, bo coś tam jest warty, nie? I teraz, jeżeli byśmy to wyrazili w newtonach, to by było prawie 10 newtonów. Czyli w jednym kilogramie jest około 10 newtonów. Czyli jak idziesz do sklepu i byś poprosił na przykład 10 newtonów cukru, to może by sprzedawca nie wiedział, co to jest newton, ale ty już wiesz, czy 10 newtonów cukru to jest to samo, co 1 kilogram cukru. Rozumiesz? Możesz sobie wyobrazić taki przelicznik?
Mhm. Mhm.
No, czyli powiedzmy, że idziesz do sklepu i mówisz, proszę pana, poproszę 10 newtonów cukru. A on patrzy na ciebie i nie wie, co to jest, ale ty już wiesz, bo ty jesteś bardziej wykształcony w temacie. Czyli jakby niuton to jest 1/10 kilograma, około, bo tu jest 9 tam z kawałkiem, nie będziemy się tutaj bardzo w szczegóły bawić, ale w każdym razie jest to około 10 newtonów. I